Siema, siema, to znów ja i widzimy się w y, kolejnym odcinku, ale w odcinku z Among Us, ale nie takim normalnym odcinku z Among Us, że po prostu sobie spykamy i <gasps> jesteśmy impostorem, ale fajnie. Tylko po prostu zobaczymy sobie, jak się gra w Among Us, ale z cheatami. Ja tutaj mam taką dziwną niebiesko-białą mordę, w której są wszystkie cheaty. Bez reklam, nie, nie wiem, co to w ogóle znaczy, więc sobie to dzisiaj przetestujemy. Więc szukajmy sobie jakąś random gierkę. No poładuj się. Standard. O, o, no i tutaj nam się pokazuje, kto jest impostorem i kto jest żywy. To, to jest za dobre. No i co? Nie. Pomarańczowy jest impostorem, biały i żółty. Łatwo. A ja... O, misja. Ej. Wytyfy, nie nadążam. I co jest? Nigdy nie byłem w to taki słaby. Ej, no. Okej. Fajnie. Żółty. To fajnie. To cudownie. <laughs> O, no i chyba będziemy impostorami, bo włączyłem sobie takie coś, że gracz y, drugi, trzeci to impostor i pierwszy. Więc może będziemy impostorami, a może i nie. O, no i mam wszystkie skiny. To, to jest fajne. Fajnie, jesteśmy tylko we dwójkę. To nie Jax. Kto to Jax? Serio, kto to Jax? Hmm, dobra, nieważne, sam graj. Ja wbijam do jakiegoś innego serwera. Różowy to impostor, niebieski, ciemny niebieski i fioletowy. Mam misję tutaj? Nie, nie mam. Jestem taki leniwy, że nawet nie chce mi się sprawdzać, jakie mam misję, więc liczę na to, co mam. Jakby gdzie mogę sprawdzić? Chyba. To było martwe. <gasps> Różowy, zdradziłeś się. Różowy. Różowy. Tam, różowy. Czemu nie da się w ogóle pisać? Ż, O, E, E. To mnie ciekawi. Na pewno ten różowy. Nie, to nie ja. Ja, jak? Ja w reaktorze. A ciało.
Przy... Przy kamerach. A ciało przy kamerach. Przypał. O! Niebieski jakiś na mnie głosował. Niebieski na mnie głosował i co? Kim jest? No impostorem. No jak, no jak fajnie wyszedł. Zostało dwóch impostorów, więc muszę... Nie mogę się kręcić obok um, tego niebieskiego i fioletowej. Aha, dwie misje tu są. To ja zrobię. A, to ta łatwa. A ta jaka jest? Jeszcze łatwiejsza, lol. Hmm? Hmm? Hmm. A, to coś. To zrobimy sobie to. Nie, zabijesz mnie, bo nie masz jak. Okej, to, to jest łatwe. Albo i nie. Ej, skąd on się tu... Skąd ona... Aha. Fajnie, mega cringe. Druga bitwa już przegrana i to jeszcze na odcinku. <gasps> S. H. To bardzo, bardzo łatwo, jeżeli, jeżeli się teleportowałaś, no, no to fajnie. Ja, os ja, okar ja oskarżam kogoś o cheaty, ja sam je mam. Poziom myślenia mniej niż zero, ale spes. Na serio. To chyba... A racja, Always Impostor nie działa, ale to włączę. <laughs> Lol. No znów jest impostorem? Ej, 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 ej. Jak ta... W T F, on się teleportuje. Albo ma jakieś lagi, zabija czerwonego. Ru... Znaczy fioletowa. <laughs> Dioletowa. Fioletowa. White one, jasno-niebieski. Eee, nie, to nie jest jasno-niebieski. Niebieski, ciemny na oczach. Ta na pewno. No fioletowy, ludzie, no. Fioletowy. Ciemny niebieski. No to nieprawda. W ogóle czemu nie głosują na kogoś, jeszcze, jeśli nie wiedzą kto to? Co? To na kogo? Na ciebie. <laughs> Hmm. Wywalam kogoś, kto jest niewinny. Ty, czerwonego. Czerwony zginął. A racja, bo zabili. Serio. No one was ejected. To. Czyli że remis, jakby ktoś nie wiedział. Admin, swipe card. A fajnie, tu nic nie ma, a ja lubię tą misję. Zrobię se. Nie, nie jest impostorem. No co? Jakie bad read? Co to znaczy? Lol. O, misja number two. O, w tej nowej wersji są tak dziwnie oznaczone kabelki. Nie wiedziałem. Bo ja zawsze grałem na starej. A ty co, chciałeś mnie zabić? Ja nie możesz. <laughs> O, kolejna misja. Nie, nie jesteś impo. Dobra, już. Complete. Dwie misje. No, zrobię je. O, tego też nie było. Tej dziwnej lampki. O, no i e, chciałem się spytać was, czy wy też macie taki błąd, ale nie w tym, tylko błąd w tym, czy... I co, już nie ma tego? Lol, akurat na odcinek. O, jaka tu jest... O nie, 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 ja to znam chyba, chyba. No jak to zrobić? Bo, bo ja nigdy nie robiłem tej misji, jakby co. Ej, jak to zrobić? Nie wiedziałem. O, jestem twórcą, fajnie. I chyba impostorem. Z. <laughs> Szkoda, że nie bzz. Lol. Mario Tube. Aha. W ogóle niektórzy mają porąbane niki. A propos porąbanych ników. Typ się nazwał Czarny Szarap. A shut up następnym razem. Nie. Następnym razem to ja będę impostorem, więc się cichciaj. Pokręcę się w kółko. No co? No znów z nią, ona też ma jakieś cheaty normalnie. Fajnie, covidowiec wyszedł. Moja metoda. No chodź tu, no, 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 no. Będę za tobą szedł. Okej, też się teleportowałeś. No on też, ja mam jakieś problemy z internetem, albo oni się teleportują.
No ja chciałem go zabić, no. Zmarnowana runda po prostu. Ez. <laughs> Easy. Easy chyba. Zwolnijcie. Nope. Nope. Fajnie się ukryje za boksem, mordo. W T F, ile trwa już odcinek? dziesięć minut. Dobra, start. I teraz ktoś wyjdzie, nie? A nie, jednak nie. Impostor. O, tak. No znów z nią! Oni... No ta, ona ma jakieś cheaty normalnie. Dobra, idę za jakimś niewinnym typem. I go zabiję. Lol, ale głupi impostor ze mnie. Normalnie najgorszy na świecie, nie? W T F kto jest? Napiszę tak. O, racja. Patrzcie na to, patrzcie na to. Jak ktoś widział, że zabijaliście, no to patrzcie. E, e, nie to. Close doors. Nie, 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 nie. Patrzcie. End. Nie. End vote. Gdzie kto? Ja wskan. End vote. No nie, nie chcąc to włączyłem, że patrzcie. <laughs> I teraz mogę sobie tak zabijać, bo oni grają. I robią... <laughs> I widzicie, to jest zabawne. Report kliknę. I co się stanie? What the fuck? I co jest? End vote. Co jest? I co to było? Lol. Ej, serio, ktoś się nazwał Brawl Star. Ciekawy nick. Wytyfy w ogóle? Co to było? Co to? Pewnie wszyscy mają schiza. Jej, Wiktorii. To się serio przydają, ale nie używajcie tego, bo... Bo... Wiecie, możecie dostać za to bana, ale nie dostaniecie go. Trzy, cztery razy pod rząd. Zwolnijcie speeda. Nie, <laughs> nie chce mi się. Jestem zbyt leniwy. Dobra, jeszcze dwie osoby, bo nie chcę grać na osiem osób. Hej. Eo. <laughs> Elo. Zwolnijcie speed, zwolnijcie ułomy. Sama jesteś ułom. To będzie zapitalać dwa kilosy.
No znów oni są impostorami. No i w sumie ja też, nie? Dobra, będę się kręcił obok tego gościa, który się nazywa Brawl Star. A dobra, może obok pana Myszojelenia. Wytyfy, jestem debilem. A jednak i nie. <laughs> No znów. O, racja, bo ja mam jeszcze ten... Ej, to było całkiem satisfaction. Że mam nieskończone przeładowanie śmierci. <laughs> Tak jakby. Dobra, jeszcze jedna osoba. Oby teraz oni nie będą, bo to się odliczę, że osoba pierwsza, druga i trzecia to są impostorzy. Czyli, że ja też, bo w sumie jestem stwórcą. Lol. No dołączy ktoś wreszcie. Dobra. O, Zizelka. Jezu, ludzie mają jakieś dziwne niki. Brawl myszojeleń, lol. Jej, nareszcie czerwony nie jest, ale fioletowy nadal jest. Jakby też ma cheaty, co nie? Byniu. Wy to nie przyłapcie mnie na tym, na zabijaniu. Lol. Tu nikogo. Aha. Aha, dobra, zróbmy, zróbmy naszą metodę. End vote. <laughs> He, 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 beka. Jakie to jest kompletnie zabawne. He, he, he. Kto, kto? I nadal wszyscy piszą. Kto, to, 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 to. A, racja, bo... <laughs> To jest za łatwe. Ale teraz nie będziemy tego używać. Po prostu zwykła rundka, taka amongusowa, głupia. Co jest? Pięć. Nie wiem. Macie... Czyj ten? Cheatuly. Dobra, napisać cheatuly. Dobra. Start. Wolniejszy speed. No Jezu, co oni mają do tego speeda? On im coś zrobił, czy co? Znów jest. Znów są impostorami. To, to jest niemożliwe. A, rację, zapomniałem. To jest możliwe i to bardzo z powodu takiego, że... Ej, mogę cię zabić? Dzięki. Dobra, nikt nie lubi oglądać, jak typy się kłócą, więc... Dupa. <laughs> Wolniejszy speed. Chyba każdy wie, kto jest. No ta, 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 ta. Dobra.
Znowu ta trójka. Moja! No byczku. To czerwone. <laughs> To jest. Kto pisze? A, ten. A, racja, bo nie mogę go zabić, bo on... Dobra, ostatnia rundka i myślę, że kończymy, bo nikt... Bo jakby pewnie nikt nie lubi oglądać takiej luźnej bitwy, bitwy, gierki z cheatami. Mówiłem, który już raz. X D. Typowa odpowiedź gościa, któremu nie chce się nic pisać. X D. Hej, hej, hej daj. dziesięć osób. Hej, hej, ej, e, e, e. O, nareszcie ona nie jest. A racja, bo jej chyba na serwie nie ma. Lol. Albo jest. Tak myślę, że sobie ktoś wchodzi, lol. Dobra, idę na kamerę, że niby oglądam coś tam, ale nie oglądam wcale kompletnie. Dobra, ja byłem tylko na kamerach, nic nie podejrzewajcie, wcale nie byłem w wencie, nie, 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 nie. Aha, wytyfy, zawsze ktoś jest w elektrykalu. <sighs> Okej, no to mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i jeżeli chcecie mieć takie cheaty, żeby sobie sprawdzić X D, no to możecie po prostu sobie po prostu zostawcie łapkę w górę i na następnym odcinku pokażę wam, jak takie cheaty pobrać, więc widzimy się w następnym odcinku, który może będzie jutro albo pojutrze, więc pa!